Odważnie, kolorowo, graficznie, artystycznie w małych toaletach i kibelkach powinno tak być. Zarówno do łazienki, jak i do pralni wprowadzają nas piękne białe drzwi Polskone. Są to drzwi o nazwie Subito. Mój ulubiony model 06, czyli z takimi podwójnymi rameczkami. Co jest ważne, to solidna drewniana konstrukcja, drewniany ramiak. W przypadku pomieszczeń, gdzie jest wilgoć, czyli właśnie łazienka i pralnia, ta dolna część ramiaka zabezpiecza przed działaniem wilgoci. Drzwi są potrójnie malowane, oczywiście możemy je zamawiać w dowolnym kolorze z NCS i RAL.
Sponsorem programu jest firma Polskone, producent drzwi i okien.
Pralka, suszarka w pionie, idealnie wkomponowana w naszej pralni. Mało kto wie, że pralko-suszarki jako jeden model nie posiadają pompy ciepła, czyli nie mają tego efektywnego suszenia. W momencie, kiedy posiadamy osobno pralkę, osobno suszarkę, mamy pewność, że to się dobrze wypierze, a to się dobrze wysuszy.
Sponsorem programu jest Beko, producent piekarników Aero Perfect.
To niewielkie pomieszczenie wcześniej było kotłownią, teraz jest bardzo ładną, czystą, nową pralnią. Największą zmianą okazało się wymienienie kierunku drzwi i samych drzwi, czyli drzwi wcześniej otwierały się na tę ścianę, co nam blokowało zupełnie możliwości jakiekolwiek tutaj. W momencie, kiedy one otwierają się na zewnątrz, To nie dość, że ładne nowe drzwi robią trochę to wnętrze, to jeszcze mogliśmy tutaj przebić się przez ścianę, bo za tą ścianą jest łazienka i stworzyć pralnię z blatem, z półeczkami, jest porządek, jest ładnie, jest umywaleczka, pion, pralka, suszarka, ale totalna metamorfoza zadziała się za tą ścianą, czyli w łazience. Łazienka, kibelek, tam możemy zaszaleć, dlatego że jesteśmy tam przez chwilę. To jest takie miejsce, że możemy być odważni, możemy to zrobić artystycznie, kolorowo, na wesoło. Nic nas tam nie ogranicza. Kropka nad i, czyli detal. W tych dwóch wnętrzach jest to kolekcja Kontakt Simon, niezawodny zestaw, drewniana rameczka i białe wnętrza.
MAGNAT Ceramic Kitchen and Bathroom. Jest to farba ceramiczna, hydrofobowa i tworzy powłoki odporne na działanie grzybów i bakterii. Jest także odporna na środki dezynfekujące, a o to w łazience nie trudno.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Tutaj się wydarzyła totalna metamorfoza. Ty wiesz najlepiej, bo to twoja łazienka.
Tak, całkowita zmiana, przede wszystkim funkcjonalna, ponieważ w tym pomieszczeniu stała pralka i tutaj wyobraź sobie, że codziennie, czy tam co drugi dzień znosiliśmy tony prania i na tej podłodze po prostu kłębiły się dokładnie razem z psimi włosami, bo mamy psa, więc wiesz, co tu się działo.
I tutaj tak się kotłowaliście się. Pies tutaj teraz wchodzi, czy nie?
Za moim pozwoleniem. <laughs>
Wyszło w ogóle pięknie, bardzo nam się podoba wspólnie to, co tutaj razem zdziałałyśmy. Ja jestem zachwycona tym, Małgosia, co zrobiłaś własnoręcznie, bo Ty w odnawialni zajmujesz się takimi rzeczami profesjonalnie.
Oryginalnie był to stolik pod telewizor z lat 50. Nie było takiego miejsca na syfon, więc po prostu musiałam wyciąć dziurę w blacie, a że są tam pod spodem szuflady, to trzeba było też zrobić obejście na syfon i te szuflady trochę zmienić ich kształt.
To, że ta szafka, która kiedyś była RTV-ką, tutaj się znalazła, to jest w ogóle nasz punkt wyjścia, tak? Od tego zaczęłyśmy. Potem pojawił się temat gorseciki, które wracają w wielkiej chwale. Potem kolor z tych gorsecików, terakota, która pojawiła się tutaj i tutaj i wszędzie, przełamane czernią. Zastanawiałyśmy się tutaj nad różnymi opcjami, ale myślę, że to był jednak najlepszy wybór. Taki graficzny, czysty, optycznie powiększający tę małą łazienkę.
Zdecydowanie, ja bardzo się cieszę i dziękuję, że tak dobrze odczytałaś to, co mi chodziło po głowie, bo ja gdzieś myślałam o tym, żeby to właśnie była taka bardziej graficzna łazienka, dlatego no, jakby ubrała się wizualnie to, co mi chodziło po głowie.
Funkcjonalność.
No, moim zdaniem wzrosło o 100%, bo teraz tu w szafce można trzymać leki i chemię gospodarczą.
A w tej szafce można nawet trzymać męża.
O, dokładnie, zamykać za karę dzieci. Jest tak, miejsce po pralce stało się dużą szafą na różne rzeczy do przechowywania.
Tak, tak.
No a sama jakby ta powierzchnia do korzystania z toalety myślę, że jest wystarczająca, że możemy i z umywalki i z WC bez problemu korzystać. Więc rozrysowane perfekcyjnie. Ale trzeba było się trochę nagimnastykować, żeby wszystkie te drzwi się otwierały, <laughs> prawda?
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem programu jest firma Polskone, producent drzwi i okien. Sponsorem programu jest Beko, producent piekarników Aeroperfect.